Writers write what they know. Liars write what they wanna show. Singers sing what they told. But I know you got something else to say. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are.
Ania na silnika, czyli cześć wszystkim, dzisiaj witam Was przed Kia Stonic. Jest jakaś gorąca... Aj! Zostań w lesie. Nie jest jakaś gorąca nowość, jednak jest to wciąż aktualny i nowy model właśnie tego segmentu crossoverów B. Kia kiedyś była w tym segmencie nieobecna, ale na podstawie Kia Rio stworzyła właśnie Stonica, samochód, który jak najbardziej wpisuje się w segment B tych właśnie crossoverów i jest w nim dosyć mocnym graczem, patrząc po cenie i patrząc po tym, jak po prostu fajnie jeździ, jaką ma dosyć szeroką paletę silnikową. Nasz egzemplarz w takim ciekawym metalicznym żółtym lakierze, no nie polecam go do lasu, ponieważ sporo owadów go bardzo lubi. Dzięki temu wszystkie bąki, trzmiele i inne te takie no, skrzydlate stworzonka bardzo lubią ten lakier, przy okazji też mnie. Prześwit. Prześwit sto osiemdziesiąt jeden milimetrów, czyli do lasu, na jakieś tam delikatne, oczywiście miejskie krawężniki, nadaje się znakomicie. Stonic na filmie u mnie już był. Tamten jednak był silnikiem wolnosącym, tym, który chyba jest najbardziej takim popularnym silnikiem wśród polskiego konsumenta. A tu mamy jednostkę taką nowszą, litrową, oczywiście trzycylindrową z turbo o mocy stu koni, newtonometrów w tym przypadku dokładnie sto siedemdziesiąt jeden. Przekładnia manualna pięciobiegowa, więc zobaczymy, skupimy się tu głównie na silniku, bo sam Stonic, tam wrażenia z jazdy oczywiście też będą przy okazji, ale o tym więcej już było w tym pierwszym filmie. Tutaj bardziej jednostka napędowa, bardziej układ napędowy, no zobaczymy, jak Stonic pasuje z takim tym jakby nie było nowoczesnym silnikiem, bezpośrednim konkurentem do jeden zero T S I chociażby w gamie Volkswagena. Jest to wersja L z pakietem stylistycznym. Są bardzo fajne światła LEDowe dzienne oraz halogenowe projekcyjne światła soczewkowe. Są lusterka czarne, z czarny dach, to nie jest szkło, to jest po prostu czarny dach z tego pakietu. Są również ciemne szyby, są, są ciekawsze felgi także, jakieś tam dokładki stylizujące go na crossover, ale to jest crossover, nawet nie ma w opcji na pewno cztery koła, więc to jest samochód stworzony ewidentnie do miasta bądź na jakieś przemieszczanie się w trasie. Bardzo mnie zdziwi, jak ja pod kątem wygłuszenia, o czym będzie oczywiście więcej w trakcie jazdy. I jeszcze tu naszego Stonika. Odróżniając go od Rio, jest tutaj właśnie felga siedemnastka, a pod nią są hamulce tarczowe. W Kii były, akurat Rio były bębny. Dalej, lampy pozycyjne i stopu są LEDowe, kierunkowskazy wsteczne są już oparte na żarówce. Jest tam taka delikatna anteneczka, akurat u nas nie ma rekinka, bo nie ma nawigacji. Widzimy centralne logo Kia, jest oczywiście Stonic, podświetlenie rejestracji jest już żarówkowe, są czynniki parkowania, również u nas jest kamerka. To, co mi się również podoba w Stoniku, to chociażby normalna, prawilna końcówka układu wydechowego. Jest tutaj Kia się chwali układem wydechowym, nigdzie go nie chowa, żadnych nie daje atrap, po prostu jest chromowana końcówka układu wydechowego, czego jak wiecie, fanem jestem. Zapraszam Was do wnętrza.
Miejsce kierowcy w naszym Stoniku. To przede wszystkim kierownica spłaszczona ku dołowi. Jest obszyta bardzo fajną, przyjemną w dotyku skórą, z taką jasną pośrodku nicią. Jest w niej, jest w niej sterowanie komputerem pokładowym, bardzo proste zegary ogólnie są identyczne, jak były chociażby w Kia Rio. W ogóle sama deska rozdzielcza, multimedia czy panel od klimy, to wszystko znamy już z Kia Rio. Czy to źle? To dosyć sprawdzona, taka dosyć nowoczesna jeszcze stylistyka, więc tutaj nie mogę mieć uwag do jej działania. Same multimedia, jest Apple CarPlay, jest Android Auto, dokładnie ich działanie pokazywałem właśnie w Kia Rio, niedawno przeze mnie testowane. Jest spora półka na smartfon, poniżej niej oczywiście gniazdko U S B. W naszym egzemplarzu, w tej wersji L z pakietem stylistycznym jest grzana kierownica i grzane fotele. Grzana kierownica nie wypierdoła, ale jak już ktoś raz nie spróbuje, to podejrzewam, że z niej nie zrezygnuje. Bardzo fajne, szczególnie w te chłodne poranki. Jest jakiś tam delikatny piano black, sama deska. Tutaj wszędzie jest dosyć sporo twardych plastików. Znowu nawiązujemy do Kia Rio, gdzie było dokładnie tak samo. Tutaj wszystko, wykończenie drzwi, to jest twarde. Sam podłokietnik w drzwiach już jest takim, taką miękką ala ekoskórką. Są oczywiście dosyć spore kieszenie, kieszenie w drzwiach na butelkę półtora litra. Jest podłokietnik regulowany podobnie znowu jak w Rio. W jednej płaszczyźnie przód, tył jest dosyć miękki. Same fotele, mamy regulację oczywiście góra-dół. Są takie delikatne kubełki, więc tam jakieś trzymanie boczne posiadają. To, co doceniam w każdej Kii, to regulacja zagłówków. Zagłówki regulujemy sobie właśnie zarówno w tej płaszczyźnie poziomej, jak i pionowej, dzięki czemu możemy sobie bardzo fajnie oprzeć głowę. Jest czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, no i tyle. I jeszcze tylna kanapa w Kia Stonic. Co widzimy? Tutaj drzwi są twarde, podłokietnik jest taki delikatnie miękki z taką ekoskórką. Tu również ekoskórka i tu również ekoskórka połączona z materiałem. Sam wzór tapicerki dosyć ciekawy. Są jakieś tam zagłóweczki, kanapa składana oczywiście, aby bagażnik miał płaską podłogę, podłokietnika brak. Są dwa izofiksy. Tutaj fotele są taką ekoskórką wykończone, aby jednak lepiej się doczyszczało to wnętrze, szczególnie po bucikach waszych pociech. Jest podłokietnik, a w nim schowane gniazdko, dwa, dwa, gniazdko do ładowania U S B. Jest dosyć niski tunel środkowy, dzięki czemu tu mogą zasiąść raczej trzy osoby bez jakichś tam szczególnych problemów. I na koniec jeszcze bagażnik w Kia Stonic. Crossover segmentu B, więc bagażnik jest taki, no po prostu segmentu B. Dokładnego pojemność to trzysta trzydzieści dwa litry. A co mamy? Mamy jakąś półeczkę, jest jedna lampka, są dwa haczyki. Wykończenie twarde, plastikowe, jest półeczka. Mamy podwójną podłogę bagażnika, a pod podwójną podłogą skrywa się koło zapasowe z jakimś tam lewarkiem i tak dalej. Więc bagażnik taki zupełny średniak w tej klasie. Jedziemy. Do setki ma katalogowo dziesięć sekund. Żeby nie było, teren niezabudowany. My za chwilkę włączymy się trochę dynamiczniej do ruchu, zobaczymy, jak Stonic przyspiesza z tą jednostką napędową. To jest bardzo fajna skrzynia biegu, precyzyjna, którą już polubiłem wcześniej nawet w modelach Kia.
No i stóweczka. Moim zdaniem dynamicznie jest. Silnik ma charakterystykę taką, że raczej ciągnie tak od dwóch tysięcy obrotów. Wówczas widać, że wstaje turbo i wspomaga bardzo mocno tą trzycylindrową jednostkę. Niby tylko sto koni, ale wierzcie mi, że w trasie w miarę daje radę. Są momenty faktycznie, kiedy brakuje troszeczkę mocy. Kiedy kogoś tam wyprzedzamy, musimy redukować nawet do trójki, troszkę go wkręcić na obroty, abyśmy mogli tą dynamikę uzyskać. W mieście na pewno ten samochód zawali drogą z tym silnikiem nie będzie. Tam jakieś włączanie się do ruchu, nie ma problemu. Sama skrzynia biegu bardzo fajnie działa, jestem jej fanem, jest precyzyjna, żadne biegi nie haczą. Wszystkie biegi wchodzą tak, jak powinny. Tutaj nie mam żadnych uwag, jeżeli chodzi o skrzynię biegu. Natomiast spalanie tej jednostki napędowej zaczniemy może od tego. W mieście, jeżdżąc we wrocławskich korkach, aczkolwiek obecnie w, w okresie dosyć zmniejszonego ruchu na mieście, spala mniej więcej około siedmiu litrów. Jeżeli jest większy ruch, a jeździmy dynamiczniej, około siedem i pół litra, oczywiście benzyn, benzyny na sto kilometrów. Wyniki zupełnie normalne, bardzo podobnie paliła mi Kia Rio, chociażby z silnikiem wolnossącym. Jeżeli chodzi o jazdę na autostradzie, około siódemki. Da się tam zejść do niewie-, tutaj też wiadomo, że też zależy sporo od wiatru. To, co Stonicowi muszę przyznać, to to, że na autostradzie samochód jest nieźle wygłuszony. Jak na crossovera, auto delikatnie podniesione, jest bardzo fajnie wygłuszone. Jazda międzymiastowa, tak w tej chwili, między jakimiś tam wioskami, droga krajowa do dziewięćdziesięciu na godzinę. Spalanie potrafi być około pięć i pół, no maksymalnie sześć litrów, jeżeli jedziemy tam trochę dynamiczniej. Uważam bardzo fajne wyniki i są to wyniki, które potwierdziłem. Jeżdżę autem cały weekend w trasie, cały weekend jeździłem w mieście, mam go w sumie trzy dni, więc są to wyniki, sorry, cztery, obiektywne i miarodajne. Tyle spala mi Stonic, jest w tej chwili dokładnie trzynaście stopni, więc tak, nie za mało, nie za dużo. Nie ma też mrozów oczywiście, mrozy by tam mogły delikatnie to spalanie pogorszyć. Zawieszenie w Kii Stonic. Znowu podobne ono jest do Kia Rio. Tutaj ono bazuje na Kia Rio, ale oczywiście jest przekonstruowane na potrzeby bycia crossoverem. Yy, zawieszenie raczej nie jest komfortowe i nie jest jakoś bardzo sztywne. Jest takim kompromisem między komfortem a sztywnością tego zawieszenia. Jest raczej sztywniejsze niż miękkie. To wynika oczywiście z tego, że jest to crossover, a w crossoverze, aby było stabilnie, no, zawieszenie musi być trochę bardziej sztywne. No tego wymaga po prostu to, że jest podniesiona, e, podniesiona nadwozie, no i środek ciężkości jest troszkę wyżej. E, to się odbija fajnie na dynamice jazdy, bo jeżeli jedziemy dynamicznie w trasie, pokonujemy dynamiczne zakręty, czy to w mieście, czy w trasie, nie wiem, jakieś tam dynamiczne rondo, samochód się niewiele przechyla na boki i daje Wam fajne uczucie takiego panowania nad autem. Kierownica i w ogóle połączenie kierow-, układu kierowniczego z kołami jest bardzo bezpośrednie. Tutaj faktycznie zawieszenie dla tych osób, które lubią trochę dynamiczniej pojeździć, na pewno będzie sporym plusem.
Plastiki są twarde, jak powiedziałem wam, tutaj miękkich plastików no nigdzie nie doświadczymy raczej, a na nierównościach, no nasz samochód tam przejechał dokładnie tysiąc sto kilometrów, więc no jest raczej samochodem nowym i jeszcze niezużytym. Tu potrzebuję znowu waszej opinii, jeżeli chodzi o jakieś tam używane Kia Stonic, jak tam sprawują się plastiki we wnętrzu. U mnie no nic nie trzeszczy, tutaj się nic nie odzywa, więc nie mogę mieć uwag, jeżeli chodzi o jakby samo spasowanie plastików na nierównościach. Natomiast y, zawieszenie przednie, jego praca jest raczej głośna, raczej na jakichś tam nierównościach, szczególnie na asfalcie, słyszymy, jak to zawieszenie pracuje. To nie jest jakieś pukanie, stukanie, po prostu to jest głośna praca zawieszenia. Tak ma. Z tyłu raczej jest cicho, tam nie ma żadnych obcych dźwięków, po prostu beleczka, klasyczne rozwiązanie sprawdzone od lat. Również w Stoniku się sprawdza. Akurat w naszym egzemplarzu nie ma żadnych aktywnych jakichś tempomatów, nie ma martwej strefy w lusterkach i tak dalej. To może tam sobie oczywiście doposażyć Kia Stonic. Jest także ten front assist, który może Wam zapobiec na, najechaniu na przeszkodę bądź na samochód przed Wami. No poza nim więcej asystentów no nie wykryłem. Jest tutaj klasycznie, tak powinno być w Kii, takie absolutne minimum, chociaż multimedia, jak, jak pokazywałem w Kia Rio, grają bardzo fajnie. I multimedia w Kii są jej mocną zaletą i tutaj troszkę niektórą konkurencję, szczególnie tą japońską, wyprzedzają. Fajnym elementem w Stoniku są jego światła. Yy, są to zwykłe halogeny schowane w soczewce, mają jednak opcję doświetlania zakrętów. Pokazywałem to chociażby w Kia Rio, dokładnie tam z kamerą przymocowaną koło świateł. To jest tak samo, po prostu skręcając kierownicą prawo-lewo, doświetla Wam się prawy lub lewy reflektor. To działa fajnie w nocy, szczególnie w mieście, w jakichś tam małych, ciemnych uliczkach, po prostu poprawia Wam widoczność, poprawia Wam bezpieczeństwo. Także tu nie mogę mieć uwag, jeżeli chodzi o jego światło, mimo że nie są jakieś tam LEDami, nie są ksenonami, ale wystarczają do Stonika. Widoczność Stoniku, jak to crossover oczywiście, siedzimy troszkę wyżej. Tutaj podobnie jak to chociażby było w tej Kia Exceed, jest mniej więcej podobna pozycja, moim zdaniem. Oczywiście Kia ta Exceed jest troszeczkę większa, no bo jakby nie było, jest już hatchbackiem, a to jest samochód bazujący na, na segmencie B, na segmencie miejskim. Ale czy to lusterka, oczywiście znowu analogiczne do Kia Rio, do Kia Sportage chociażby, ten ich kształt, są dosyć duże. E, regulacja oczywiście lusterek elektryczna, same szyby także są spore, tylna szyba spora, lusterko idealnie nam oddaje powierzchnię tylnej szyby. Tutaj pod kątem widoczności uwag, uwag mieć nie mogę. Ma fajną rozdzielczość kamery cofania i kamera cofania e, po prostu Wam ułatwia parkowanie. Zwyczajnie, jak ktoś nie potrzebuje, to jej nie dopłaca. Akurat moim zdaniem już w jakimś tam crossoverze, szczególnie kiedy tam mamy jakieś ciasne miejskie parkingi, po prostu kamera cofania jest fajnym bajerem i się przydaje. Jakbym widział Kia Stonic pod kątem adresowania jej do odbiorcy? Jest to chyba samochód dla młodej rodziny, takie dwa plus jeden, bo dwa plus dwa pomieścimy się, tylko ten bagażnik tam niewiele ponad trzysta trzydzieści litrów, troszkę Wam może zepsuć plany pakowania się na wakacje, więc wówczas ewentualnie jakaś trumienka na dach i wtedy się dopakujemy już Kia Stonic. A Poza tym miejsce z tyłu dla dzieci moim zdaniem wystarczająco, z przodu dla rodziców dumnych również wystarczająco. Są izofiksy, jest takich wiele rozwiązań, które ułatwiają szczególnie podróż, właśnie są jakieś cup holdery, półeczki, gniazda ładowania, czy właśnie z przodu, czy z tyłu. Tego jest dużo. To są takie przemyślane rozwiązania. Tutaj, tutaj widać, że się inspirowali chyba takimi tymi sprawdzonymi niemieckimi niektórymi ergonomią wnętrza Koreańczycy i dobrze, bo wiemy, że Kije te nowe są projektowane w Europie, są projektowane pod europejskiego konsumenta. Bądź samochód po prostu dla dwóch osób, dla jednej osoby, dla osoby, która chce mieć samochód nieduży, miejski, ale trochę podniesiony. Chce mieć po prostu podniesionego małego crossovera, bo tak się lepiej czuje, bo tak lepiej atakuje krawężniki, po prostu bo tak lepiej widzi. Więc tak bym adresował Kia Stonic. Auto, które na pewno się bardzo fajnie wpisuje w tej chwili w ten segment y, tych małych crossoverów B. Tak jak wspomniałem, w Stoniku sporą zaletą są jego fotele. Zarówno zagłówki, jak i same te oparcia, to wszystko jest regulowane. No nie ma odparcia, nie ma y, regulacji podparcia odcinka lędźwiowego, no może szkoda, bo jednak ten kręgosłup tam gdzieś warto sobie trochę doregulować, żeby było Wam wygodnie. Chociaż u mnie w fotelu po prostu jest wygodnie, nie mam uwag, jeżeli chodzi o tam dopasowanie do mojej sylwetki, a przypominam, mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, więc no taki zupełny chyba standard na polskim rynku, nazwijmy to. E, jedziemy właśnie taką drogą, no trochę nierówną, troszkę z zakrętami i widzimy, że ten samochód naprawdę bardzo fajnie trzyma się drogi i jest takim autem, gdzie chciało się trochę pojechać szybciej niż oczywiście pozwalają przepisy. Te dwie rzeczy Wam oczywiście ostudzi trochę to, żebyście mieli zawsze niskie spalanie. W tej chwili mamy pięć i pół litra od początku testu, a dwa, no jednak nie wolno jeździć za szybko, tak? Jeździmy tyle, co pokazują nam przepisy i znaki. Podsumowań nastał czas w Kia Stonic. Jej zalety. Przede wszystkim ekonomia. No w tej chwili ekonomia jest dokładnie pięć przecinek dwa litra od początku testu. Całkiem nieźle. Ok, jest nieduży ruch, a jedziemy oczywiście przepisowo, ale są to bardzo fajne wyniki. E, oprócz tego dobra widoczność, dobre światła, mimo że są halogenowe i dosyć fajny komfort w samochodzie połączony z takimi delikatnie sportowymi aspiracjami kierowcy. No, po prostu Stonic fajnie się prowadzi. Wygodne fotele i fajne multimedia. To są jego na pewno zalety. Jeżeli chodzi o jego wady, które dostrzegłem, głośno pracuje zawieszenie przednie, plastiki nie są jakiejś tam górnolotnej jakości, aczkolwiek ich spasowanie jest w porządku. Poza tym, no Stonic to jest taki prawilny crossover. Wszystkie półeczki, rozwiązania, uchwyty. To raczej jest na spory plus tego samochodu. Widzimy, że jednak auto jest projektowane w Europie i projektanci europejscy tu mocno maczali palce przy Stoniku i w ogóle przy nowych modelach Kii. Te samochody są naprawdę zaprojektowane fajnie, są ergonomiczne. Sporo z tych rozwiązań, czy przyciski, czy skrzynia biegów, to wszystko jest pod ręką. No tutaj widzimy no takie mocne nawiązanie raczej do tej konkurencji niemieckiej. Stonic nie ma łatwo. Jest w silnym segmencie crossoverów B. A jak sobie z nimi poradzi? Ocencie sami. Moje zdanie już znacie.
To co? Razem z Yetim dziękujemy za test Kia Stonic w tej właśnie wersji L, taki właśnie środkowa wersja, najbardziej skrojona pod polskiego konsumenta. W tej chwili chyba jedną z najbardziej popularnych jednostek napędowych, właśnie litrowym, czyli downsizing, jest litrowy silnik, oczywiście z turbiną trzycylindrowy. Jak to połączenie wychodzi? Co Wy wolicie? Czy jednak samochody miejskie, czy może te crossovery segmentu miejskiego? Co dla Was jest samochodem takim w tej chwili bardziej adekwatnym do czasów? Co Wy po prostu wolicie? Co wolą kobiety? Co wolą mężczyźni? Moim zdaniem ten samochód jest i dla kobiet, i dla mężczyzn. Tu nie ma jakoś tak szczególnie, że jakiś tam bardzo babski samochód, jak chociażby, nie wiem, ten Fiat chociażby pięćset. Auto dosyć uniwersalne dla różnych płci. Takie jest moje zdanie. A wasze? Dzięki, pozdrawiam, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się już na kolejnym teście. Na razie!
Riders.